Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Co się wydarzy, czego się nie spodziewasz? Jeden, dwa i to jest trzy. Jak patrzę na kartę numer jeden, to tak widzę z mojego dzieciństwa starą stodołę u mojej babci, ale to było o prawie czterdzieści lat temu. No dobrze. Tak, stodoła z mojego dzieciństwa. U dziadków. No dobrze, jedyneczki. Dobrze, co się wydarzy, czego się nie spodziewasz, jedyneczko? Co się wydarzy? Aktywacja Twoich ukrytych darów i talentów, Twojego potencjału. Tutaj pokazuje się taka energia, która mówi o tym, że będziesz wzrastać. Będziesz wzrastać na tej płaszczyźnie energetycznej, będzie coś w Tobie się aktywować, ale też mam wrażenie, że Twoja wrażliwość tutaj mocno się zarysuje i Ty mocno poczujesz tą wrażliwość. Jesteś osobą bardzo wysoce wrażliwą. Do osób wolnych, do singli może przyjść mężczyzna. Mężczyzna do jakiejś relacji, ale to jest tak jakby relacja na chwilę, karty pokazują. To się bardziej tak jakby romansowo zarysowało, niż jakikolwiek konkretny związek miałby z tego być. Być może się tego właśnie nie spodziewasz, ale miej to na uwadze i bądź osobą y, uważną, bo pokazuje się tu mężczyzna y, do jakiejś relacji, ale romansowo. Może to być osoba z spod znaku lwa, ale niekoniecznie. Karty też mówią, że zwróć uwagę, bo w tej relacji to Ty możesz być osobą, która będzie od siebie bardzo dużo dawać, natomiast ten ktoś może Ciebie wpędzić w ogromny deficyt emocjonalny. Ogólnie też karty mówią, patrząc na ten rozkład, że nie spodziewasz się tego, a to się wydarzy, że coś w energii rodziny się zmieni, ale żeby było na lepsze, żeby zmieniło się na lepsze, to najpierw musi dojść do jakiejś scysji, nieporozumienia, do jakiegoś konfliktu. Tak tutaj te karty o tym mówią. Ja też widzę, że bardzo mocno jakiejś troski, uwagi potrzebuje młoda osoba w Twoim otoczeniu, być może dziecko. Dziecko, które może mieć problemy wychowawcze, problemy z emocjami, z rozładowywaniem emocji, więc zwróć na to uwagę, bo być może nie masz tej świadomości, być może tego nie widzisz, ale dziecko, najprawdopodobniej mężczyzna, młodzieniec, chłopczyk, Potrzebuje Twojej uwagi, Twojej troski. Karty też mówią, że będą do Ciebie jakieś informacje napływać, plotki, wiadomości, które mogą chwilami spowodować u Ciebie taki zawrót głowy i ból głowy. Nie pozwól sobie na to, żeby ktoś ingerował za bardzo w Twoją energię. Jeżeli nie chcesz o czymś wiedzieć, nie chcesz czegoś słyszeć, to karty mówią wprost, postaw jasną granicę. Masz w ogóle zawalczyć o siebie. Jeżeli natomiast jesteś osobą, która poszukuje pracy, gdzieś tam w tej energii pracy chciałaby się spełnić, to karty mówią, masz bardziej uwierzyć w siebie, a pokonasz konkurencję, uda Ci się. I jaka tutaj na koniec jest rada? Nowe początki przed Tobą, zmiany, ale zatroszcz się też o te swoje wnętrze, o te swoje wewnętrzne dziecko. Podejmuj decyzję, działaj, poddaj się transformacji, poddaj się zmianie, ale zapamiętaj, że żeby przyszło nowe, trzeba stare w jakimś sensie, w jakimś konkretnym sposobie przepracować i zostawić za sobą. Pozdrawiam. Dwójeczka. Co się wydarzy, czego się nie spodziewasz? Co u dwójeczki, co się wydarzy, czego się nie spodziewasz? Możesz coś otrzymać. Jakiś prezent, upominek, drobnostkę, miłe słowo, dobry gest, życzliwość, ale to też Ty możesz być osobą, która kogoś wesprze i w bardzo szybkim czasie ta osoba się Tobie odwdzięczy. Jakieś tu mogą małe finanse, jakieś tutaj takie właśnie drobne finanse, coś takiego do Ciebie przyjść w akcie podziękowania, w akcie dobroci, docenienia Ciebie. Karty pokazują. Może tutaj po prostu ktoś Ci postawi kawkę wirtualną, ktoś Ciebie gdzieś zaprosi, a nie spodziewasz się tego. Wielu z Was nie spodziewa się tego, że przyjdzie coś w miłości. Miłość do Was przyjdzie. Jeżeli jesteś osobą otwartą na miłość, to przyjdzie do Ciebie miłość, zakochasz się ze wzajemnością. To będzie długi proces, to będzie proces wzajemnego poznawania się, odkrywania siebie, pracy nad sobą, ale karty mówią, że wchodzisz w energię właśnie miłości. Natomiast jeżeli jesteś w związku, w relacji, coś tutaj może poprawić się po jakiejś burzy, po jakimś konflikcie, po jakiejś scysji, po jakimś trudnym wyrażeniu swojego własnego zdania, Twój partner czy Twoja partnerka zacznie pracować nad relacją między Wami i Ty tego się możesz nie spodziewać. Karty też mówią, że chwilami możesz odnosić wrażenie, że wszystko tak nie idzie, jak być powinno i gdzieś chwilami może Ci brakować tej wdzięczności. Zwróć na to uwagę, ale w Twoim otoczeniu jest również jakaś osoba, która nie jest szczera wobec Ciebie, która zakłada tą maskę i jest taka nieuczciwa. Miej to na uwadze. Karty też mówią, że Nie obrażaj się, nie obrażaj się, jeżeli Ci w jakimś aspekcie nie będzie wychodzić, jeżeli ktoś w jakiś sposób będzie chciał zrezygnować ze znajomości z Tobą, puść to, puść to, nie obrażaj się na to, pozwól temu komuś, czy pozwól im, oni mają do tego prawo. Karty też mówią, żebyś nie była osobą, która będzie zbierać tą negatywną energię na siebie i żebyś nie była osobą, która za bardzo będzie chciała być plastrem na czyjeś serce. I ja tutaj nie mam na myśli, że to przychodzi do Ciebie ktoś do relacji, kobieta, mężczyzna, i Ty po prostu wchodzisz w tą relację, ale widzisz, że ta osoba niedawno z kimś zakończyła związek i jesteś plastrem na czyjeś serce. Nie. Mi tu chodzi o coś takiego, że ktoś może przychodzić, opowiadać o swoich problemach, a Ty będziesz to wysłuchiwać, a Ciebie to będzie męczyć. Także tu postaw granice. Nie bądź takim psychoterapeutą dla kogoś, kto nic z tym swoim życiem nie chce zmienić, nic nie chce zrobić, tak? Tu o to mi chodzi. Karty też mówią, że jakieś wiadomości przyjdą do Ciebie odnośnie jakichś spraw finansowych, coś, co jest związane z domem, czy z jakimiś sprawami dziedziczonymi po kimś. Karty mówią, że tutaj należy spojrzeć na tą sprawę troszkę inaczej niż patrzyłaś do tej pory, bo tu jakieś światełko świeci w tym ciemnym tunelu i w końcu coś zaczyna rozjaśniać się, ale też zwróć uwagę, bo jakaś wiadomość może do Ciebie nie dojść, jeżeli ona będzie szła chociażby drogą internetową, więc sprawdzaj wszystkie foldery, bo jakaś tutaj wiadomość do Ciebie może nie dojść. O czym jeszcze nie wiesz? O tym, że możesz sobie fajnie dorobić, zarobić gdzieś. Masz coś takiego w sobie, masz coś w dłoniach, tak? Masz jakiś taki... Mm, potrafisz coś robić, potrafisz coś tworzyć, coś robić dzięki pracy własnych rąk. Pomyśl o tym i możesz na tym sobie fajnie zarobić, a Ty po prostu o tym nie wiesz, tak? A Ty po prostu o tym nie wiesz. Otwieraj się na komunikację, ta komunikacja będzie do Ciebie płynąć. Przejmuj inicjatywę w swoim życiu, afirmuj, wizualizuj, przyciągaj. Masz tą moc sprawczą, więc zwróć uwagę, co myślisz, jak myślisz, o czym myślisz, na czym skupiasz swoją uwagę. Karty też mówią, że dużo do Ciebie wiadomości przyjdzie i powiedziałabym, że Ty możesz coś wygrać. Ja tu cały czas czuję, że Ty możesz coś otrzymać, w jakimś rozdaniu coś wygrać, w jakimś konkursie, ktoś Ciebie może czymś obdarować, docenić. Jakaś tutaj do Ciebie wygrana idzie od losu i jakieś takie piękne, piękne, yy, pozytywne energie na płaszczyźnie finansów czy pracy. Także no, doceniaj to. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Co się wydarzy, czego się nie spodziewasz, trójeczko?
Za bardzo się krytykujesz, za bardzo się oceniasz i pozwalasz też innym siebie oceniać, bo chodzi tu o to, że za bardzo tą krytykę przyjmujesz do siebie. Pozwól im, niech oni ciebie oceniają, oni mają do tego prawo. Jednym uchem wpuszczaj, drugim wypuszczaj i nie zostawiaj tej energii w sobie. Wiesz, o czym nie wiesz, a to się wydarzy, że troszeczkę tak jakby domownicy lub twój dom spowoduje u ciebie taką cięższą energię. Dojdzie do jakiegoś konfliktu, nieporozumienia, do jakiejś trudniejszej sytuacji i być może u niektórych z Was związek, relacja może przez chwilę zawisnąć na włosku, ale to jest po coś. To będzie taki proces, to, to musi się wydarzyć, tutaj karty pokazują, więc jeżeli tworzysz rodzinę, jesteś w jakimś związku, może dojść do jakiejś kłótni, scysji, awantury, nieporozumienia, trudna wymiana zdań, ale to jest po coś, żeby energia się oczyściła i żebyś ty na tą relację, w której jesteś, zaczęła patrzeć zupełnie inaczej niż patrzysz dotychczas. Bo karty pokazują, że tutaj jest jakieś takie obrażanie się na siebie, jest jakieś takie oddalanie się od siebie i tu musi dojść do jakiegoś konfliktu, żeby się energia oczyściła i wtedy będziesz wiedział, będziesz wiedziała, co dalej z tym zrobić, czy dalej nad tą relacją pracować, czy nie. Karty też mówią, że może ci się popsuć samochód, więc zwróć na to uwagę. Może ci się popsuć samochód. Mhm, także nie wiesz, więc wiesz, więc miej to na uwadze. Ja też tutaj widzę, że ty za bardzo żyjesz przeszłością. Ty za bardzo żyjesz tymi smutkami. Ty za bardzo się gdzieś zamartwiasz, zadręczasz. I ty potrzebujesz zmienić coś w swoim życiu. Ty potrzebujesz zmienić sposób myślenia. Bo to, w jakich ty kategoriach teraz myślisz, a tu są same smutki, krytykowanie się, odgradzanie się od ludzi, od świata zewnętrznego, zamykanie się w sobie, trochę też obrażanie się na ten świat zewnętrzny. Nie rób sobie tego. W tobie jest bardzo dużo też wewnętrznych konfliktów. I karty pokazują, że ty masz podejść z miłością do siebie, z miłością do swojego życia. Ty masz pozwolić, żeby to, co nie miało solidnego fundamentu, żeby to się zburzyło. Ty masz to pozwolić, żeby to się zakończyło, zburzyło, zniszczyło i masz otworzyć się na nowe, na nowe zmiany, na nowe początki. Karty mówią, że jakieś sprawy administracyjne, urzędowe będą się w Twoim życiu jeszcze przez jakiś czas jakby to powiedzieć, pojawiać w Twoim życiu będą, bo one wymagają zamknięcia. Przeszłość trzeba zamknąć, z przeszłością trzeba się rozliczyć. Tutaj karty mówią, że jakieś rozliczenie Ciebie czeka. To jest trudny temat, dotyczy się jakichś spraw z domem, być może z działalnością, z jakimiś finansami na rzecz kogoś, czegoś. I, i to jest przed Tobą. To będzie trudne, ale poradzisz sobie. Poradzisz sobie i odetchniesz dzięki temu. Uda Ci się. Naprawdę poczujesz tą wolność, poczujesz tą radość, tą satysfakcję z siebie, ale musisz zrobić ten krok naprzód. Musisz w końcu wyjść z tej strefy, yy, której do tej pory byłaś trójeczko, która Ciebie ograniczała. I to, to jest ten moment rozliczenia u Ciebie. Także jeżeli masz jakieś właśnie problemy w takim aspekcie prawnym, urzędowym, finansowym, do dzieła, nie poddawaj się, nie bój się, nie będzie łatwo, naprawdę nie będzie łatwo, ale jak Ty przebrniesz przez ten trudny etap, to później będzie już dobrze, później będzie już fajnie. Wiesz, czego się nie spodziewasz, o czym nie wiesz? Że będziesz mieć prorocze sny. Tutaj pokazują się prorocze wizje, prorocze sny i coś z karmą u Ciebie się domknie, coś karmicznego się domknie. Karty też mi mówią, że jakiś tutaj problem możesz mieć z osobą spod znaku wagi. Być może taka osoba będzie w konflikcie z Tobą, być może taka osoba potrzebuje Twojego wsparcia, bo sama w tym momencie przechodzi jakieś katarzis życiowe. Miej to na uwadze. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam Was. A, i zwróć uwagę, żebyś nie dostała mandatu, bo to niekoniecznie musi popsuć się samochód. Może być też mandat. Wszystkiego pięknego.